Złoty chłopak odcinek 152, Suna podsłuchuje rozmowę Kayi i NukhetSłyszy, jak Kaya mówi, że jej nie kocha. Odcinek 152 streszczenie, Suna pokazuje teściowej skromny prezent, jaki dla niej kupiła. Twój prezent jest żałosny, tak samo jak ty, oświadcza Nukhet. Wiesz, że Kaya tego nie chce i siłą próbujesz za niego wyjść. Jeszcze wierzysz w kłamstwo, że cię kocha. Jesteś naprawdę żałosna. Pani Nukhet, bardzo proszę, rozmawiaj ze mną właściwie. Chcesz, żebym ci wszystko powiedziała jak jest. Kaya cię nie kocha, nie chce się z tobą ożenić. Chce zemścić się na mieszkańcach tego domu za całą niesprawiedliwość, którą mu wyrządzili. Wykorzysta cię jak pionka, to wszystko. Kai nic się nie stanie, dlatego nie boję się o niego, kontynuuje Nukhet. Jako kobieta, współczuję ci. Radzę ci, żebyś zakończyła ten nonsens, nim nie jest za późno. Jak w ogóle uwierzyłaś, że ktoś taki jak Kaya mógłby cię pokochać? Nie możesz być aż tak głupia. Pani Nukhet, wyjdź, proszę. W porządku, a co jeśli ci to udowodnię? Jesteś gotowa się z tym zmierzyć? W następnej scenie Suna podsłuchuje rozmowę swojego narzeczonego i jego mamy, podczas której Kaya przyznaje, że jej nie kocha, a jedyne, co do niej czuje, to litość. Po policzkach dziewczyny spływają łzy. Ma ochotę wykrzyczeć Kai, jak bardzo go nienawidzi, ale się powstrzymuje. Po dłuższej chwili oczekiwania Sechmus wpuszcza Ferita i jego dziadka do swojego domu. Co zdecydowałeś w związku z tym, co ci wczoraj powiedziałem? Pyta wujek Pelin.
Halis ręką ucisza wnuka i sam odpowiada, chcesz, żeby Pelin wyszła za Ferita, rozumiem to, ale ty także zrozum naszą sytuację. Ferit jest żonaty. W tym, co się stało, jego żona nie ma żadnej winy. Pelin weszła na tę ścieżkę, chociaż wiedziała o małżeństwie. Teraz jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, stało się. Obie strony popełniły błąd. Ferit zaakceptuje dziecko, kontynuuje Nestor. Dziecko w łonie Pelin otrzyma nazwisko Korhan. Będzie przyszłością naszej rodziny. Zapewnimy mu dobre życie. Sehmus wybucha śmiechem, a potem kategorycznie przypomina postawione przez siebie warunki. Nie ma zamiaru z nich zrezygnować, ani ugiąć się choćby w najmniejszym stopniu. Dodaje, że jeżeli Ferit nie ożeni się z jego siostrzenicą, on wyda ją za innego mężczyznę. Za swojego kierowcę, który pracuje dla niego od 15 lat. Halis nie zamierza pertraktować w tej kwestii. Razem z wnukiem i swoimi ludźmi opuszcza posiadłość Sehmusa. Chwilę później do tego samego miejsca przyjeżdża Seiran. Mimo tego, co usłyszała, Suna nie zamierza zrezygnować ze ślubu z Kają. Gdy ojciec prosi ją o dowód, by zarejestrować datę ślubu, przekazuje mu dokument na oczach zaskoczonej Nukhet. Matka Kai była pewna, że udało jej się zapobiec temu małżeństwu. Halis zabiera wnuka do pracowni, w której przed laty zaczął pracę jako asystent mistrza. Chce pokazać mu, że jest przyszłością rodziny Korhan. Czy w posiadłości Sehmusa Seiran natknie się na ciężarną Pelin?